Witam z tej strony Jaku, zapraszam was na kolejny odcinek serii Tomb Raider. No i cóż, ostatnio zakończyliśmy w tym grobowcu. Yy, zdobyliśmy kolejną umiejętność pozyskiwania nowego surowca. Yy, z tych róż oczywiście. Teraz właśnie, jak mówiłem w poprzednim odcinku, pójdziemy sobie ten monolit, odkryjemy i pozbieramy sobie rzeczy, które tutaj ten monolit od-, odkryje. I e, wrócimy do tego obozu i pójdziemy sobie już fabularnie do przodu. Dobra, więc wychodzimy z tej kopalni. Tak patrzę właśnie, który surowiec nam się odblokował i który możemy podnieść. Ta, tutaj, tutaj akurat nie wrócimy. Pamiętam, że ten surowiec też tutaj w tej kopalni tutaj był, po części. Czekajcie, jak ja w ogóle mam wrócić w ogóle, chyba tędy. Nie, no nie, nie doskoczymy. Dołem? Może Lara tutaj wejdzie. Nie, wejdzie normalnie, dobra. Mamy ścianę do wspinaczki. <clears throat> Cyk do góry. No tak, tędy chyba żeśmy zjechali. Tutaj na dół. Kurczę, nie wiem, nie pamiętam już, gdzie tego surowca szukać, bo on jest tam bardzo potrzebny do ulepszenia broni. Chyba na maksymalny poziom. Okej. Aha, czyli nie możemy tam skoczyć z powrotem. No okej. No wychodzi na to, że już tutaj nic nie zrobimy. W tej kopalni. Nie wejdziemy tam z powrotem na górę. Dobra, wychodzimy stąd. Hopsa. Dobra. Na początku chyba nic nie było, nie?
Dobra, jesteśmy już na zewnątrz. O Jezu. Mały włos tam spadł znowu tu na dół. Nie, ale nic tutaj nie ma ewidentnie. Dobra, zerknijmy sobie jeszcze do obozu. No nie, nie mamy żadnych punktów umiejętności. Łuk chyba mamy... Tak, łuk ulepszony na maksa. Tutaj właśnie ten pistolet właśnie na przykład wymaga tego surowca, tak samo jak ten karabin na czterech nawet wymaga tych surowców. Nie wiem, jak strzelba. Nie, akurat strzelba tego nie wymaga. Dobra, tepniemy się do tego obozu. Tego tutaj o. Bo tu jest właśnie w pobliżu ten monolit, który żeśmy nie mogli przeczytać, bo potrzeba, potrzebowaliśmy greki na poziomie siódmym. Teraz już to możemy zrobić, już mamy maksymalny jej poziom. Dobra. A, tam na górze był. Tutaj jest, dobra. Idziemy po niego. Jest i on.
Wymazano niektóre słowa, ale wskazano tu chyba jakieś miejsce.
Skrzynki chyba z monetami, nie? Tak, dokładnie. O, patrzcie. To ja, to ja skrzynka jest pod ziemią? Czy na górze? Hmm. Dobra, tą skrzynkę zostawimy, bo i tak ten rejon jest zablokowany. Jak, jak tu będziemy szli w tą stronę, zobaczymy w końcu, gdzie ta skrzynka jest. Eee, Jezu. Mapa mi się przeniosła. Ten zestaw też nie mogę podnieść. Tą skrzynkę chociaż sobie weźmy. Tutaj też jedną żeśmy zostawili. Okej, już nie ma tragedii, większość żeśmy sobie zebrali. No, nie przeskoczy tędy, szkoda.
Może dziki będą, bo też skóra nam, też skóra jest, się przyda nam. O, a propos dzików. Bingo. Gdzieś jakieś dziki jeszcze są. A właśnie, bo też zapomniałem, że nam się te czułe punkty podświetlają u zwierząt. Hmm. Ale więc dzików chyba tutaj nie ma już. Będzie ta skrzynka aż tam. Bingo. Jakieś egzotyczne zwierzę mamy w pobliżu, więc warto na nie zapolować. A, na górze jest. Jak nie trafiłem? To jest niemożliwe. Bingo. A się fajnie strzała zbugowała w powietrzu. A, myślę, że też tą zwykłą skórę dostaniemy, no ale trudno. No pusto tutaj, nie ma żadnych zwierząt w ogóle. Mamy jelonka. A zające to sobie daruję, bo ciężko jest je upolować. A skórę daję tylko jedną. Nie, to było drzewo tylko. Dobra. Idziemy fabułkę pchnąć do przodu. Oczywiście tepniemy się do obozu. I to był ten obozik. A tu jest podpaliona jaskinia.
No bo to idziemy się do tego obozu. Albo poczekajcie, nie, bo przecież musimy... Yy... Poczekajcie, gdzie jest w ogóle ta skrzynka? Ona jest tutaj. No poczekajcie, czy ja tam dotrę tą drogą, e, co żeśmy szli na bitwę z trójcą? Zobaczymy, czy ona jest zablokowana. No to można przejść. Czy bo nie wiem, po której części ta skrzynka leży, czy po tej, czy po tej drugiej. Aha, ja nie przejdę tędy. Ta skrzynka leży tutaj. Czekajcie, a zobaczmy sobie... Nie, tutaj chyba też nie przejdę. Chociaż? Nie, choćby ten zestaw survivalowy. Dobra. Czyli niestety musimy się wrócić. No wolę sprawdzić. No tak na wszelki wypadek, żebyśmy nie musieli się wracać po prostu, nie? Dobra. Dobra. Szybka podróż. Chyba do tego obozu chyba, nie? Tak mi się wydaje.
Dobra, już jesteśmy na miejscu. Co to za surowce? A szmatki, ja tu mam pełne. Okej, te monetki są w tą stronę. Czekajcie, jak to się szło. Kurczę, ale się zamotałem. O Jezu, źle zrobiłem znowu. Czekajcie, musimy do innego obozu, do złego obozu się żeśmy przenieśli. Do tego chodźmy. Dobra. Tutaj żeśmy walczyli z wrogami. No, wskakuj, Lara. Dobra. Teraz idziemy fabułkę ruszyć. O, po cichu znowu mi się załadowało. Jak tu już wrogów nie ma w ogóle. No ale okej. Można powiedzieć, że darmowy exp. Tu jeszcze dokument ten zaznaczymy sobie, żeby go nie pominąć.
Sofia, zbliżam się do katedry. Wiesz jeszcze coś, co pomoże mi znaleźć atlas?
Tylko opowieści starszyzny. Już tam nie wchodzimy. Słyszałam, że pod ziemią są archiwa. Wiodą do nich tunele wychodzące z sali głównej. Nic więcej nie wiem.
W takim razie idę tam.
Uważaj na siebie. Trójca jest już w środku i nadchodzi ich więcej.
A skórkę chcę wziąć. A drewniaka to mam akurat maksymalne. Dobra.
Uwaga, straciliśmy kontakt z oddziałem patrolującym dolną część doliny. Widzicie ich?
Nie, to nie przyjaciele?
Może to zwykłe zakłócenia łączności, ale Konstantin nie chce ryzykować.
Czekajcie, gdzie są te dokumenty? Tutaj, dobra, żeby ich nie pominąć.
Krążą pogłoski, że prorok jest zmartwychwstałym synem Boga, ale nikt nie słyszał tego od niego.
Dobra, i cyk to jest do góry. No tutaj raczej spaść nie chcemy. No, jak, jak najbardziej surowce sobie podniesiemy. Dobra, i cyk do góry. Tu coś jest? Tu są chyba piórka, nie, do tego podnosić nie będziemy. Dobra.
To już prawie koniec. Jeśli znajdą tam Atlas, co dalej?
Atlas to mapa. Ma wskazywać drogę do tego, czego bronią tubylcy. Boskiego źródła.
To już nie żyje!
Ja ci pokażę, draniu. Wolę mnie kurna zaskoczył. Nie spodziewałem się, że on tu mi skoczy nagle na łeb. Dobra, czekajcie, gdzie teraz... Gdzie ja mam tu iść w ogóle? Mogę iść tędy albo... Tutaj. No zobaczmy, co jest tutaj na razie. Nic na razie ciekawego nie widzę. No na dole coś jest. O kurna. O mały włos byśmy spadli. Nie, nie sięgnę tego. Dobra. Wow, o mały włos. Wszystko się rozlatuje. Dobra, tu nic na razie też nic nie ma. Dobra, jesteśmy w środku. Ale się mroczno zrobiło. Czekajcie, gdzie jest wyjście stąd? A tutaj.
W tych ruinach wiele się kryje. Musimy kopać jak najgłębiej i jak najszybciej.
O, mamy zdrajczynię.
Ostrożność. Nie mamy czasu na ostrożność. Nie mam też na nią cierpliwości.
Z całym szacunkiem. Jeśli moi ludzie zginą...
Wszyscy jesteśmy zgodni, kapitanie. Liczą się tylko rezultaty. Stawka jest zbyt wysoka.
Dotarliśmy na pełny poziom, ale mamy kolejny problem. Straciliśmy
Co znaczy straciliście, kapitanie?
Brak kontaktu radiowego i wzrokowego. Po prostu
Kontynuujcie bez nich.
To niezgodne z protokołem misji. Takie działanie wprowadza
Możecie osiągnąć cel bez nich?
Zdaje się, że nie jesteśmy tu sami. Potrzebuję taktycznego wsparcia.
Nie, nasze siły w dolinie są już zbyt rozproszone. Jeśli uważacie, że ktoś was śledzi, sugeruję, abyście przyspieszyli tempo.
Jest ona. Chyba Anna chyba. Ja nie, nie pamiętam.
Musi tu być.
Tak, mam rację, Anna.
Zabijesz bezbronną? To zbyt okrutne nawet jak na ciebie, Laro. I wiem, czemu nie pociągnęłaś jeszcze spustu. Jeśli mnie zastrzelisz, moi ludzie zaraz cię podziurawią. Przychodzi im to łatwiej niż tobie.
Zamknij się, Anna.
Nie ruszaj się, nie masz gdzie uciec!
Lara ma zawsze jakiś pomysł.
Zabijcie ją! Generatory! Ściągną nas na dół! Szlak! Laro! Laro! Ja! Urwie się! Rozważ moją ofertę, Laro! Nim będzie za późno!
Ach, za późno to było, gdy zdradziłaś moją rodzinę. Atlas należy do mnie, Anna.
Bardzo dobrze.
Coś masakruje tam moich ludzi, Laro! Nie mogą tego znaleźć, ty też nie dasz rady!
Idź do diabła!
Nadchodzi Croft. Zabijcie ją i przynieście ten cholerny atlas!
Ale mamy punkt umiejętności. Dobra, moi drodzy, już czas dobiegł do końca. Zobaczymy się w następnym odcinku. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. No i cóż, w następnym odcinku pójdziemy dalej. Podejrzewam, że będziemy walczyć z tymi trójcą i chyba z nowymi wrogami. Tak mi się wydaje, już nie pamiętam. To wszystko się okaże. Także na razie, cześć i dzięki.